Cześć, oglądacie Gaming Lab, program o sportach elektronicznych. Dzisiaj powiem o pracy psychologa w drużynach e-sportowych, o nowym mocnym składzie na scenie C S G O oraz rywalizacji Twitcha i YouTube'a. Czy pomoc psychologa może okazać się zbawienna dla drużyn e-sportowych? Tak, oczywiście, że tak. Dużo mówiło się o współpracy drużyny C S G O Astralis ze specjalistą z tego obszaru. Co więcej, w tym samym okresie Duńczycy zaczęli osiągać największe sukcesy. Niedawno pojawił się wywiad z zawodnikiem League of Legends Felixem Betsym Edlingiem, który powiedział o pozytywnym wpływie sesji z psychologiem na grę całej drużyny. Taki trend zupełnie mnie nie dziwi. W sportach elektronicznych następuje profesjonalizacja. Drużyny walczą o coraz większe pieniądze i nie mam wątpliwości, że gracze będą sięgać po te narzędzia, z których korzystają zawodnicy tradycyjnych dyscyplin. Opieka psychologa dla lekkoatletów, piłkarzy czy skoczków narciarskich to coś absolutnie oczywistego. Nie od dziś wiadomo bowiem, że kondycja psychiczna przekłada się na wyniki sportowe. Trwa rywalizacja na linii YouTube-Twitch. YouTube nie może się pogodzić, że to Twitch jest najpopularniejszą platformą streamującą i gracze po prostu wolą transmitować swoją grę właśnie na tym portalu. Dlatego YouTube prowadzi agresywną politykę i na wyłączność przyjmuje prawa do transmisji ważnych turniejów. Faceit ogłosiło oficjalnie, że kolejny sezon ligi eSport Championship Series będziemy mogli oglądać wyłącznie na YouTube. W grę wchodzą oczywiście ogromne pieniądze. Teraz trzeba czekać na odpowiedź Twitcha. A ja przypomnę tylko, że ci, którzy myślą, że Twitch w pojedynku z YouTube to kopciuszek skazany na porażkę, są w błędzie. Amazon w dwa tysiące czternastym roku kupił Twitcha za, uwaga, dziewięćset siedemdziesiąt milionów dolarów. Mówimy więc o prawdziwym starciu gigantów. Tymczasem w poprzednim odcinku wspominałem o powstaniu drużyny Izaka, izak boars. Zawodnicy grający w teamie znanego youtubera szybko udowodnili, że nie należy ich lekceważyć. Jak burza przeszli przez eliminację Mistrzostw Polski organizowanych przez E S L i w decydującym meczu pokonali Alsen Team. Nie mam wątpliwości, że na scenie pojawiła się kolejna silna organizacja, a finały Mistrzostw Polski zapowiadają się bardzo, bardzo ciekawie. Team Dignitas, jedna z najbardziej znanych organizacji e-sportowych, kilka miesięcy temu straciła sekcję Counter-Strike. Team Dignitas ma aktualnie amerykańskiego właściciela, tego samego, który jest w posiadaniu drużyny N B A Philadelphia seventy-sixers. Dlatego wszyscy spodziewali się, że nowi zawodnicy sekcji C S G O to będą właśnie Amerykanie. Tymczasem Dignitas zatrudniło starych wyjadaczy z Europy. To niewątpliwie silna ekipa z dużymi aspiracjami. Zmiany na scenie League of Legends. Fnatic gra zdecydowanie poniżej oczekiwań i konsekwencją tego jest rezygnacja z usług trenera Nicolasa Nicodepico Korsgaarda. Nie najlepsza dyspozycja zespołu to tylko jeden z powodów rozstania z norweskim trenerem. Nico de Pico był również wielokrotnie krytykowany za proces wyboru postaci. To tyle w Gaming Lab. Zachęcam do subskrybowania kanału i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnego odcinka już za tydzień.